Szczęść Boże! Dzisiejsze rozważanie będzie idealne do wysłuchania po męczącym, stresującym dniu. Pomoże Ci się uspokoić i zbliżyć do Pana Boga. Wysłuchaj nagrania w cichym miejscu, najlepiej przed lub po prywatnej modlitwie. Delikatnie zamknij oczy. Niech to będzie sygnał dla Twojego ciała i umysłu, że nadszedł czas odpoczynku. Cały ten dzień, który dał Ci Pan Bóg, już się kończy. Twój Ojciec w niebie obdarowuje Cię teraz spokojem wieczoru. Spokojem, w którym łatwiej znajdziesz Jego. Poświęć teraz parę chwil w ciszy, by poczuć kojącą obecność Pana Boga. Biblia mówi: nie wydawaj duszy swej smutkowi, ani nie dręcz siebie myślami. Radość serca jest życiem człowieka, a wesołość męża przedłuża dni jego. Pan Bóg nie chce, byś poddawał się smutkowi. Nie chce, byś zasypiał dręczony lękami. On chce, byś żył z radością i pokojem w sercu, wdzięczny za wszystko, co od Niego otrzymujesz. Być może dzisiejszy dzień był wyjątkowo ciężki. Zapewne zrobiłeś dziś tak wiele. Pan Bóg widzi wszystkie Twoje starania, całą Twoją ciężką pracę. Widzi, jak codziennie walczysz. Jest z Ciebie dumny jak dobry ojciec i jak dobry ojciec wspiera Cię we wszystkim. Zawsze jest przy Tobie.
Ofiaruj teraz Panu wszystkie swoje trudy. Wszystko, co było dziś dla Ciebie stresujące i bolesne. Zawierz to wszystko Bogu w wybranej przez siebie intencji. Dzięki temu poczujesz, że Twoja praca nie poszła na marne. To wszystko może zamienić się w coś naprawdę dobrego. Biblia mówi również: wytłumacz sobie samemu, pociesz swoje serce i oddal długotrwały smutek od siebie, bo smutek zgubił wielu i nie ma z niego żadnego pożytku. Zazdrość i gniew skracają dni, a zmartwienie sprowadza przedwczesną starość. Teraz pomyśl o jednej rzeczy, która w tym trudnym dniu była dla ciebie miła, dobra, przyjemna. Pomyśl o jednej chwili w tym dniu, która sprawiła ci radość. To może być zupełnie zwykła, drobna rzecz, na przykład wypicie ulubionej kawy. Co było dziś dla ciebie szczególnie miłe? Pan Bóg w każdej trudnej chwili pamięta o tym, by o ciebie zadbać. Ta chwila, o której pomyślałeś, to Jego dar dla ciebie. Poczuj jeszcze raz to przyjemne uczucie, którego doświadczałeś w tamtej chwili. Poczuj, jak bardzo kocha cię Pan Bóg.
Podziękuj Panu za cały dzisiejszy dzień, ze wszystkimi jego wzlotami i upadkami. Podziękuj, że Cię nie opuścił, że przez ten dzień stałeś się jeszcze mądrzejszy i jeszcze dojrzalszy, bo wszystko ma swój sens. Zaśnij spokojnie, wiedząc, że Bóg czuwa nad każdym Twoim oddechem, że czuwa nad Twoim snem i nigdy Cię nie opuści. Błogosławionej nocy. Możesz teraz otworzyć oczy lub trwać dalej w osobistej modlitwie. Dziękuję za wspólne rozważanie. Jeśli chcesz zbliżyć się do Pana Boga, a przy tym wyciszyć się i pozbyć stresu, subskrybuj kanał Spokój z Nieba.